Mówią, że jak jest zima, to musi być zimno. Ale czy na pewno? Ja myślę, że na naszym stoisku złamaliśmy tą regułę. Chodźcie, pokażę Wam. Od razu cieplej.
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with
A gdyby było Wam za gorąco, to nasz barman ma również dla Was coś na ochłodę.
You got me starry eyed.
Ale nasze stoisko to nie tylko relaks i wspaniała atmosfera, to również najlepsze produkty i nowości w ofercie.
Around you, I wanna taste the clouds, dance
To rozwiązanie zakręci Wam w głowach. Kompleksowe systemy turbin wiatrowych. Wpadajcie na szkolenia i bądźcie pierwsi na rynku.
Starry-eyed, got me starry-eyed. Yeah, got me upside down.
Nowe moduły w ofercie. Firma Das Solar, bardzo wysoka moc w standardowych wymiarach, moce rzędu nawet sześćset trzydzieści watów, N-Type, podwójne szkło i ciekawostka, dwudziestopięcioletnia gwarancja produktowa. Czyli jak dobrze się postaracie, ty i twoje dziecko, to twoje wnuki będą korzystać z tej gwarancji.
Wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed.
Zapomniałem Wam powiedzieć, jeśli Was tu nie było, to spotkajmy się w tym samym miejscu na targach w P T A K Warsaw Expo już w maju.
Got me starry-eyed.